Z nami trener Krzysztof Przybylski, trener Młynów Stoisław Koszalin. Panie trenerze, jakie wnioski, przemyślenia po tych dwóch dniach bardzo intensywnego grania w koszalińskiej hali widowiskowo-sportowej?
No na pewno mogliśmy przećwiczyć dzisiaj i wczoraj trochę elementów taktyki obrony i ataku, kilka wariantów w ustawieniu w różnych zestawach osobowych i myślę, że wyglądało to bardzo, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będą z tego korzyści już w okresie startowym, kiedy ruszy liga. Do ligi zostały nam już tylko 3 tygodnie, także za tydzień jedziemy jeszcze na turniej do Elbląga, gdzie rozegramy 3 mecze kontrolne. W przedostatnim tygodniu zagramy jeszcze sparring z zespołem z Gdyni. Myślę, że będzie to już nasze całe granie. Tego grania już większość, można powiedzieć, mamy za sobą. Rozegraliśmy już 6 meczy sparingowych. Cieszy postawa na boisku, cieszy to, że nowe zawodniczki wkomponowują się powoli w ten zespół i zaczynają grać tak, jakbyśmy chcieli. Mam nadzieję, że kontuzje nas będą omijały dalej i że będziemy mogli przygotowywać się spokojnie te 3 tygodnie do startu ligi.
Ale miło chyba dzisiaj było odebrać puchar, mimo że te wyniki nie są teraz najważniejsze na tym etapie przygotowań.
No na pewno dobrze jest wygrywać też mecze kontrolne, bo wczoraj zremisowaliśmy z Elblągiem po ciężkim meczu. Trochę źle weszliśmy w ten mecz, nie mogliśmy złapać właściwego rytmu, ale cieszy to, że potrafiliśmy dogonić w pewnym momencie nawet to my prowadziliśmy w końcówce i zespół Elbląga rzucił na remis bramkę. Myślę, że na pewno musimy jeszcze troszeczkę popracować nad skutecznością i nad własnymi błędami, żeby je wyeliminować i myślę, że jak to zrobimy, to będzie bardzo dobrze.
Rozmawialiśmy wczoraj o obronie 6-0. Dzisiaj już troszeczkę lepiej to wyglądało?
Dzisiaj trochę lepiej wyglądała ta obrona 6-0, trochę więcej nią pograliśmy. Myślę, że jest to nasza taka docelowa obrona i gdzieś tam próbujemy jeszcze obronę 5-1, ale ta obrona 5-1 powiedzmy w takich mniejszych fragmentach wymiaru czasowego będzie na pewno stosowana w różnych meczach ligowych.
Tyle. Krzysztof Przybylski, trener Młynów Stoisław Koszalin. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.